Dzień dobry. Właśnie szykuję się do zabiegu dzisiaj miedzią. To jest ta inna miedź na choroby kory i drewna. Niektórzy mówią, że trzeba opryskać dwa razy, jak spadnie 50% liści i potem 70%, czy nawet wszystkie liście spadną. Ja oczywiście już nie będę czekał, bo to jest no już późno jest, tak? Od poniedziałku zapowiadają jakieś deszcze. No i co? Lejemy do beczki. Jedziemy do sadu. Pokażę Państwu, jak to ładnie kryje. Już długo w sadzie nie byłem, z tydzień. No może trochę już tych liści spadło, ale nie wyściutko. Przepłuczemy. Już jesteśmy w kwaterze Gali, jak widać. Liście jak wisiały, tak wiszą, trochę zżółkły, ale to jest tylko dowód na to, że drzewa są bardzo dobrze dożywione, są silne. No i mnie to cieszy, tak? Poszła cała gama aminokwasów, alg, także aminokwasy roślinne były, zwierzęce, cała gama. No i przez to to drzewo jest silne. I nie są dwie szkoły. Niektórzy mówią, że liście powinny szybko spaść. No ja uważam troszeczkę inaczej, że jeżeli ten liść wisi w miarę długo, a on nie ma żadnego wpływu na to, czy to drzewo nam przemarznie, czy nie. Z tych liści drzewo sobie cały czas wyciąga wszystkie składniki pokarmowe, które naniesione zostały przez cały sezon. Jest na to czas, drzewo kumuluje to w sobie i potem wczesną wiosną ładnie, ładnie nam startuje z dużą ilością zapasów, składników pokarmowych. Jeżeli nam te liście po rwaniu spadną w ciągu tygodnia, no to to drzewo nawet nie zdąży wycofać tych składników.
No i to już tak patrzę, że nieraz już mróz wyskoczy, tak jak u mnie. Jeszcze te liście wiszą i z drzewami się nic nie dzieje. Jak już Państwo zauważyli, zacząłem cięcie i to też nie ma żadnego wpływu na przemarzanie drzew. Kiedyś była taka gadka, że jak się za wcześnie idzie z cięciem, to drzewo zmarznie. Nie, nie ma takiej opcji. Tniemy na czopy, także nie ma takiej możliwości, żeby to drzewo nam zmarzło. Także robimy już zabieg tą inną miedzią. Jak widać, liście po przejechaniu ślęzą i tak nadal nie chcą spadać. Mocno się to trzyma. Jest potrzebny albo silniejszy mróz, żeby przemroziło te ogonki, no albo deszcz. I wtedy to zwali, tak? Trochę coś tam spada. To już jest definitywnie ostatni zabieg ślęzą. Zakupiłem nowy opryskiwacz. Pokażę Państwu go. Myślę, że koło piątku on do mnie przyjedzie. Także będzie za tydzień. No chyba że będzie jakiś tam poślizg, <clears throat> ale myślę, że do końca przyszłego tygodnia on powinien przyjechać do mnie i go Państwu pokażę. Już jesteśmy po zabiegu. No widać, o, ładnie, ładnie kryje. Jest ładny kolorek niebieski. Także wszystkie te ranki po opadnięciu, o, to wszystko, gdzie tu wnikają patogeny, to ma być pokryte. No i wtedy to będzie miało jakiś sens. No może troszeczkę jeszcze powinienem poczekać, ale obawiam się, że już może nie być potem okna pogodowego. Zapowiadają wiatry, zimno, dzisiaj jest 15 stopni, także jest idealna pogoda. No ale no tu wszystko, to wszystkie te rany, no to wszystko, co tam po urwaniu jabłek pozostawało, coś tam pomoże. No i zobaczymy. Jeszcze ostatnie ujęcie ślęzy ściągnikiem i jedziemy do domu, brać się za inną robotę. To tyle na dzisiaj. Wybieram się dzisiaj jak skończę pryskać, do Sławka. Pokażę Wam Pokażę Wam fajną rzecz. Karczowanie sadu u Sławka, ale to co on mi pokazał, bo już tam przesłał zajawkę, no to naprawdę super, super. W jaki sposób on to robi. Także dzisiaj będę kręcił u Sławka, w środku tygodnia go puszczę, żeby nie wszystko naraz, także pozdrawiam i